No cześć, witajcie moi drodzy. OnePlus 13 wreszcie do mnie dotarł po dłuższych perypetiach. Powód jest dość prosty. OnePlus 13 zamawiałam w Niemczech z jednego powodu. Okazał się po prostu dużo tańszy niż w Polsce. No i właśnie z tego miejsca chciałabym serdecznie podziękować mojemu dobremu koledze Wojtkowi serwisu X, dzięki któremu mogłam ten telefon zamówić właśnie z Niemiec. W sumie do samego końca wahałam się, czy zamawiać tego OnePlusa z Chin, ale gdy okazało się, że na stronie Tradix Shenzhen, gdzie ja zazwyczaj po prostu kupuję telefony, nie ma OnePlusa 13 z OxygenOS po globalnej premierze, to wiedziałam, że chyba coś jest nie tak. OnePlus 12, kiedy już ogłoszono globalną premierę, był właściwie od razu dostępny w tym sklepie z OxygenOS. No w tym przypadku było całkiem inaczej. Dlatego uczulam, jeśli jesteście zainteresowani OnePlusem 13 z Chin, to poszukajcie informacji w sieci, jak to wygląda. Z tego, co znalazłam, to OTA działa tylko z rootem. Telefon musi być zrootowany, aby mieć w nim pełną i funkcjonalną, stabilną wersję OxygenOS. Ja nie mam doświadczenia w flaszowaniu telefonu, więc postanowiłam się w to po prostu nie bawić. W tym roku w pudełku OnePlus 13 nie znajdziemy ładowarki w wersji europejskiej, szkoda, choć pudełko nie wydaje się takie typowo cienkie jak na telefon bez ładowarki, takie chyba złudzenie optyczne. W środku tylko przewód do ładowania, papierologia, szpilka, no i naklejek też nie ma. Sam OnePlus 13 kontynuuje wygląd poprzednika. Ja wybrałam tą wersję czarną, która dla mnie jest najbardziej stonowana. Ta wersja niebieska czy biała mniej do mnie przemawiały i przyznam się szczerze, że bardzo się cieszę z tej decyzji. Matowe plecki, matowa ramka, wygląda to świetnie. Jakoś tak bardziej premium niż to było w OnePlusie 12. Z tyłu są taki jakby wzorek związany ze, nie wiem czy to z drewnem, w każdym razie robi to świetne wrażenie. Zwracam jednak uwagę, że te plecki są dość śliskie.
Przyciski głośności umiejscowione są dość wysoko, co po przejściu z Vivo X100 Ultra wymagało ode mnie trochę przyzwyczajenia. No i też po lewej stronie mamy ten slider do zmiany profili telefonu, co oczywiście jest super sprawą. Wreszcie mamy też certyfikat pełnej wodoodporności i to nie tylko IP68, ale także IP69. Ekran to LTPO o podwyższonym odświeżaniu do 120 Hz, 6,8 cala o rozdzielczości QHD+. Ekran 10-bitowy, jasność szczytowa to 4500 nitów, ale oczywiście przy oglądaniu treści HDR. Jasność typowa to 1600 nitów. Parametry są właściwie takie same jak w OnePlus 12, jednak tutaj ten ekran jest mniej zakrzywiony, ale nie jest totalnie płaski. Jest takie zakrzywienie z czterech stron, ze wszystkich czterech stron, coś jak było m.in. w Oppo Find X8 Pro, co automatycznie go powiększa, choć w rzeczywistości ten ekran większy nie jest od ekranu w OnePlus 12, jednak takie jest przynajmniej złudzenie. Uważam to za dobrą zmianę. Ja właściwie od razu po uruchomieniu tego telefonu przeszłam z trybu barw naturalnych na barwy jaskrawe, bo jestem przyzwyczajona do mocniej nasyconych barw. Na razie nie mam zastrzeżeń do jasności tego ekranu, ale też nie było u mnie na razie jakiegoś mega mocnego słońca, więc na temat jasności w słońcu będę się wypowiadać później, jak go poużywam w słońcu pod obciążeniem, typu zdjęcia, filmy. Zobaczymy, jak ta jasność będzie się wtedy zachowywać. Do jasności automatycznej na razie nie mam również żadnych zastrzeżeń. Działa bardzo płynnie i właściwie nie ma tutaj się do czego przyczepić. Czytnik linii papilarnych jest teraz ultradźwiękowy, wcześniej był optyczny, był wolniejszy i to akurat jest według mnie duża zmiana. No i ten czytnik jest przede wszystkim też na dobrej wysokości. Co do działania tego telefonu nie mam najmniejszych zastrzeżeń. Na razie Snapdragon 8 Elite, u mnie 16 GB RAMu. Telefon śmiga jak rakieta. Właściwie pierwsze, co zrobiłam po uruchomieniu tego telefonu, to zmniejszyłam sobie ikonki, bo podobnie jak to było w Oppo Find X8 Pro na ColorOS, wydawały mi się bardzo duże. W ogóle muszę przyznać, że OxygenOS to jedna z moich ulubionych nakładek. Bardzo płynne animacje, duże możliwości konfiguracji, to dla mnie duże plusy. W ogóle śmiałam się ostatnio do kolegi, że na Vivo z chińskiej dystrybucji musiałam włączyć sobie powiadomienia z aplikacji, a tu zmasowany atak powiadomień z każdej aplikacji zaczął mnie po prostu irytować i zajęłam się znowu wyłączaniem powiadomień z niektórych aplikacji, także można powiedzieć, że trochę używanie tych telefonów z różnych dystrybucji potrafi zmienić perspektywę. To, o czym muszę na pewno wspomnieć, to genialna haptyka. Po Vivo X100 Ultra czuję wreszcie prawdziwe sygnały haptyczne, a nie taką namiastkę wibracji. To bardzo miłe uczucie, tym bardziej, że tą haptykę można sobie w jakiś tam sposób dostosować pod siebie. Jeśli chodzi o grzanie tego telefonu, nie chcę w tym momencie się wypowiadać ze stuprocentową pewnością, dlatego że na razie jest u nas dość chłodno. Były momenty, kiedy było cieplej. Teraz mamy takie 17-18 stopni, to 20 parę stopni w słońcu. I na razie nie zauważyłam, żeby ten telefon jakoś bardzo mocno się grzał, no ale będę jeszcze chciała ponagrywać filmy w 4K w słońcu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i wtedy Wam już powiem w pełnej recenzji, jak to się zachowuje. Teraz mamy też dostępne opcje AI, jak podsumowanie AI, mowa AI, podobnie zresztą jak to było w Oppo Find X8 Pro, no ale nie działają w języku polskim. No i też mamy opcję AI w galerii typu magiczna gumka czy usuwanie odbić. Jeśli chodzi o wsparcie, to teraz na OnePlus 13 dostajemy 4 duże aktualizacje Androida, 4 lata wsparcia Androida oraz 6 lat poprawek zabezpieczeń. Co do głośników, no to muszę przyznać, że grają bardzo dobrze. Grają dość szeroko, jest nawet jakaś namiastka basu i ciężko się tutaj do czegoś przyczepić. Jeśli chodzi o kodeki, to w specyfikacji OnePlusa 13 na stronie jest podane, że mamy LDAC, aptX zwykły, aptX HD i LHDC 5.0. Natomiast u mnie na Denon Pearl Pro pojawił się jeszcze dodatkowo aptX Adaptive. Zresztą podobnie było na oneplus 12. No i teraz aparat. Żeby nie przedłużać, to oczywiście specyfikacja tego aparatu znajduje się na planszy. Podobnie jak to było w OnePlus 12 mamy 3 obiektywy, ale teraz wszystkie są 50-megapikselowe. W tamtym roku OnePlus 12 mnie zaskoczył. Oczywiście ciężko było powiedzieć, żeby to był najlepszy aparat na rynku, ale postęp, jaki OnePlus 12 zrobił w stosunku do poprzednich modeli, był zauważalny. Tu główna matryca jest taka sama i te zdjęcia z głównej matrycy są dość naturalne, kontrastowe i z niezłą ilością szczegółów. Ze względu na to, że czasem potrafią one wyjść dość jasne, to podobnie jak w Oppo Find X8 Pro korzystałam sporo z trybu Master. To jest taki trochę tryb Pro, ale na automacie też można zrobić sobie zdjęcie. Od razu uczulam, że warto wyłączyć winietę, która dodatkowo przyciemnia zdjęcie. No i też wszystko zależy od scenerii, którą macie przed sobą, bo czasem w tym trybie Master zdjęcia potrafią wyjść troszkę zbyt ciemne, ale to sobie można wszystko indywidualnie ustawić pod siebie. I chyba najbardziej, co się rzuca w oczy teraz w OnePlus 13, to jest duża odległość ostrzenia z teleobiektywu. To jest chyba około 50 centymetrów, przynajmniej z tego, jak nawet robiłam zdjęcia. No i to jest niestety regres w stosunku do OnePlusa 12. Ten teleobiektyw 3 razy jest taki sam jak w Oppo Find X8 Pro i wydaje się być całkiem niezły. Mówię tutaj, jeśli chodzi ogólnie o ilość szczegółów, no ale na dokładne analizy jeszcze przyjdzie czas.
Widać też znaczną różnicę w zoomach powyżej 60 razy, szczególnie kiedy wyłączy się i włączy obiektyw AI. I różnica jest tutaj chyba jeszcze większa niż to było w Oppo Find X8 Pro. Ale chyba najbardziej na razie zaskoczyły mnie zdjęcia nocne. Dość mocno popracowano nad tymi zdjęciami od czasów OnePlusa 12. Oczywiście to są dopiero pierwsze wrażenia, więc za wcześnie, żeby wydawać 100% opinii o tym aparacie, o tym zespole aparatów. Muszę tych zdjęć zrobić więcej, więc konkretniejsze wnioski na pewno pojawią się już w pełnej recenzji, czy też w porównaniu OnePlusa 13 do Honora Magic 7 Pro, bo jego oczywiście też mam. Jeśli chodzi o baterię, mamy nowej generacji ogniwo 6000 mAh i zapowiada się ta bateria naprawdę obiecująco. Oczywiście jest za wcześnie, żeby mówić teraz o sotach, bo to są tylko pierwsze wrażenia, ale no naprawdę od tego czasu, kiedy go używam, to praktycznie nie muszę patrzeć na procenty, które uciekają, bo ta bateria zachowuje się świetnie. Przynajmniej na razie. I tak jak mówiłam na początku, nie dostajemy już w zestawie ładowarki. Ładowanie przewodowe to jest 100 W, ładowanie bezprzewodowe to 50 W. I tą moją 65-watową ładowarką Samsunga naładowałam tego OnePlusa od 10% do pełna w 52 minuty. Oczywiście wiadomo, że ładowarką dedykowaną byłoby to szybciej. To dopiero pierwsze wrażenia, więc wszystko jest jeszcze na gorąco. Po niesamowicie udanym OnePlus 12, 13 nie ma w sumie łatwo. OnePlus 12 był telefonem doskonale wyważonym pod kątem jakość-cena. Tu jest trochę drożej na start. Oczywiście można było pokombinować, tak jak ja, na przykład z kodami i zakupem z dystrybucji zagranicznej. Brakuje ładowarki w zestawie, ale w sumie zmiany w stosunku do 12 są zauważalne, choć nie wszystkie najlepsze. Na pewno już można powiedzieć o lepszym czytniku linii papilarnych, bardziej płaskim, wygodniejszym do konsumowania treści ekranie, ale z drugiej strony niesamowicie denerwuje mnie ta odległość ostrzenia z teleobiektywu, która tu jest ewidentnym regresem. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Oprócz OnePlus 12 mam jeszcze Honora Magic 7 Pro, więc już niebawem pojawią się zapewne na moim kanale nowe filmy. Także trzymajcie się, to były takie wrażenia totalnie na gorąco i widzimy się oczywiście w następnych filmach i do usłyszenia. Cześć!